Jezu, ja mam nadzieję, że moja bateria w telefonie to przetrwa. Czekajcie. Czy ja mogę to zobaczyć? Gdzie jest moja bateria w telefonie? E, dobra, bateria się trzyma. Już myślałam, że będzie gorzej. <laughs> Gdzieś śruba, potem podkładka. <laughs> Albo dwie, a na końcu dokręcamy nakładkę. Okej. Cześć Maja. Mm, dobra. I teraz robimy znowu kwiatki. Tym razem żółte, tak dla odmiany. Mam nadzieję, że w dobrą stronę. O, te są ładne, te żółte kwiatuszki. I one będą tutaj. Co ciekawe, tylko dwa mają być. Masz ustawione wygaszenie, to się wszystko śmiga. No, wygasza się. Na szczęście. <laughs> Bo tak to, znaczy normalnie nie mam ustawionego wygaszenia, ale na tej aplikacji chyba musi być ustawione, bo się wygasza. No ale dobrze jest. Dobra. Mm. Teraz mamy kolejne takie trzy. Yy, I takie. Jedno. Teraz łomatko. Mm. Sobie to obrócę w ten sposób i to idzie tutaj. To idzie tutaj na krańce, widzę wszystkie. I tutaj. No chyba sobie można samemu ustawić nawet, gdzie, bo to są chyba kwiatki wszystkie. <laughs> Jak masz, masz milion zapasowych kwiatków, możesz sobie dołożyć jeszcze jeden żółty. Jak zostanie, to se dołożę. Zobaczymy, bo jeszcze nie wiem, czy czasem coś tu więcej nie będzie potrzebować zaraz kwiatków. Mm, czekajcie. Teraz budujemy ula chyba. E, to jest to, jest to i to chyba. Teraz to idzie tak i tak. No, wyglądają bardzo kolorystycznie fajnie, pasująco do minecraftowego ula. I to ma być tutaj. Tylko nie ma dziurki na, na to, żeby pszczółki wlatywały do środka. Aha, bo tu trzeba dwa takie. Boże. Ania Ogar. Ania Ogar. O, woda, dziękuję. <laughs> Twoje zdrowie, Fuller.
O nie, asasyna, przykro mi. A nie możesz sobie zmniejszyć trochę jakości? Może to jakoś pomoże. O, tu jakieś włosy chyba od kota. Taki jeden na drugim. Jak to tak? To wygląda jak jakaś mleczna kawa. <laughs> Nie wiem. Dobrze, teraz kolejne kwiotki. Te kwiotki w ogóle kojarzą mi się z tymi, chyba z Belleville, bo chyba tam były takie kwiatki. Albo podobne, nie wiem. W którym zestawie miałam takie kwiatki? Jest jeden taki, jeden zielony i patrzcie, tu są nawet fioletowe kwiatki, ale urocze. Miałam tyle różnych kolorów kwiatków. Tu i tu się wsadza. I teraz ten kwiatek jest obok ula. Teraz będziemy mieli kwiatka z niebieskimi. Czyli niezapominajkę teraz budujemy, proszę Państwa. O, niezapominajki, bardzo dobrze. Niezapominajki idą tutaj, tę dziurkę. <laughs> Ja kucyk <laughs> albo klacz. Nie, bo ja muszę być ogarem. Latte macchiato, tak. Jak nie ma dziurki, to nie fajnie. Cześć, Zoe. Eee, <clears throat> u mnie ogólnie kwiatki też nie, nie przeżywają zbytnio. W sensie ja nie mam za bardzo kwiatków, ale też ze względu na koty, bo koty źle znoszą kwiatki. W sensie zjadają je. Więc lepiej nie mieć kwiatków. O, o, a teraz ognisko. Ognisko. Gdzie jest moje ognisko? A tu, Boże. Ognisko ma być na czarnym razem. O. I na to ma być takie coś, ale śmiesznie. Tu w środku ma być klocek w tym ognisku. O, taki. A tam w tamtym zestawie nie było tego klocka. <laughs> Ale dziwnie. I to ma być mm, gdzieś tu po środku. Chyba. No, jakoś tu.
<laughs> Chyba kwiatki źle znoszą koty. <laughs> Może tak być. U mnie wszystkie kwiatki zostały pochłonięte przez koteczki. Teraz mam sztuczne, ale nawet czasami je te pogryzą. O matko. No właśnie, koty, koty czasami nie tolerują kwiatków. Jeszcze zwłaszcza jak się ma jakieś szkodliwe dla nich czy coś, to trzeba uważać na takie rzeczy. Mm. Proszę mi tam nie pikać w telefonie. Um. Tutaj ma stać owieczka. Dobrze. O, teraz będziemy sadzić marchewki. Marchewki bez marchewek. Bo im się chyba nie chciało. Mamy tylko takie łodyżki do marchewek. Musimy razy cztery je zrobić. Aha, bo je wsadzasz tak. I wsadzasz tak. No, jakoś, jakoś tak to ma być chyba. Tak co drugie. <laughs> Tak, to co się wkłada w gówno. No mamy gówno przy, rzecz, przy rzeczce. Akurat. Cześć Matilara, hejo. Dobra. Um, I kolejny kwiatek. Tym razem fioletowy. Fioletowy kwiatek ma iść w gówienko. Też. Chodzą na pomarańczowym w górę. Natka jest zielona, pomarańczowy czy marchew pod ziemią. Eee, no, możliwe, że to nie są marchewki, masz rację. Nie mam pojęcia, co to jest. <laughs> Możecie zgadywać, co to może być. Teraz czerwony kwiatek. I czerwony... Uuu, czerwony kwiatek w kolejne gówienka wchodzą. Są dwa takie czerwone kwiatki.
Nie, nie zmieści mi się tu. No dobra, jakoś się zmieścił, powiedzmy. Będzie nierówno. Trudno. Okej, budujemy teraz rzecz do kręcenia pszczółkami. Może zboże. No może. Że tak śmiesznie, że, że to są, że to wygląda jak łodygi od marchewek, nie? <laughs> Co to jest, co wystaje? O matko. <laughs> Pomidor z bakłażan, z ogórek, z pieprz, jabłka. <laughs> Ja myślę, że to pieprz. <laughs> Są matki marchewkołaków żyjących pod ziemią, łapiące rolników za owłosione łydki. O Jezu. Miałam książkę o kocie, który w jednym rozdziale był głodny, spróbował kwiatka i wypluł, bo nie, nie smakowało. Wow, to dobrze, że miał na tyle, był na tyle ogarnięty, <laughs> że wypluł. Bo różnie to mogło się skończyć. Mm. Dobra, potrzebujemy dwa takie, kółeczko i takie coś. I teraz tak. To idzie razem. Przyczepiamy to do tyłka tego. Jest pytanie, czy to ma być na górze, czy na górze jakoś. O. Dobra, tak chyba. I tak. Chyba tak. O, rozciąganko, dziękuję. <laughs> Pieprz. sto procent zboże, bo w M C się sadzi zboże koło wody, tak pospolicie. <laughs> No, możliwe. Dziękuję za rozciąganko. W zestawie nie masz szmaragda, czy masz czym masz handlować z wieśniakiem? No właśnie nie mam. Może handluję miodem. Nie mam pojęcia. Dobra, i na tym mają być cztery pszczółki. Hmm. Już tak co, co drugie mają być przyczepione dupką. Jedna pszczółka, druga pszczółka. Ja tak prosto chcę, żebyście dupę prosto. Trzecia pszczółka. O. Trochę krzywo. I czwarta pszczółka.
Nie, ta najbardziej krzywo weszła. Dobra, powiedzmy, chociaż mam wrażenie, że trochę są krzywo. Pszczółki. I te pszczółki mam wcisnąć w ten mechanizm. Tutaj. Wow! Ale to wlazło? Tak na ostro, bym powiedziała. To się nie powinno... To i to się teraz tak kręci. <laughs> Pszczoły atakują! Pieprz wygrał. Super. Cześć, Zuza. O nie, nie widać tego w kamerze za bardzo. O, że teraz trochę lepiej. Pszczółki się kręcą. Ciskanie pszczół mechanizm brzmi trochę niepokojąco. Szczepione dupką, apokalipsa pospadkowa. Jest trzecia część rodziny pszczółek, w której po wal- całej walce o spadek rodziców klątwa bratobójstwa sprawiła, że dwoje braci, które przetrwało, szczepiło się ze sobą dupkami. O nie! <laughs> Wkurzone pszczółki robią kółeczkę. <laughs> No. Urocze. Dobra. To teraz może odłóżmy tu na boczek gdzieś. Na razie tutaj, może nie spadnie. Schowamy resztę klocków i lecimy z drugą częścią, z drugim woreczkiem.
Aha.
Mam sałatkę z pieprzu. <laughs> No zaraz zrobimy drugą torbę, spokojnie. Tu mamy jeszcze normalne pszczółki. O matko, będziemy teraz normalne pszczółki budować. Teraz nie wściekłe.
Cześć, mister Fredward, witam. Cześć, Piotr. Się przeraziłam, że już koniec i wtedy <laughs> po co druga torba? <laughs> Nie, no co ty. Jeszcze tak szybko nie skończymy, mam wrażenie. Um, dobra, i teraz budujemy te same pszczółki, tylko że takie zwykłe. O. Takie słodkie mordki. Czyli robimy dokładnie to samo. Um, dokładnie to samo. A, tylko, że... Aha, nie, to chyba nie są te, to są... Zaraz się pomyliły kolory klocków. To są te kolory. A pszczółki bez okresu. <laughs> No, przynajmniej jest dużo pszczółek. Myślałam, że będzie tylko jedna i będzie smutno, nie? Ale z drugiej strony budowanie każdej tej pszczółki osobno. Kosmos jeszcze z takich małych elementów. Dobra. Jedna jest. No, wcisnij się. Dalej nie widzę tego separatora. Chyba że w tych pandach będzie. Ale mi smutno. <gasps> Przezroczysty zielony klocek. To jest kolejny różowy klocek w ogóle. No właśnie, jak ci każę. <laughs> W ogóle musimy sobie zrobić kiedyś jakiegoś streama z Minecrafta. Chciałabym skończyć mój domek w Minecrafcie i nie mam jakoś zacięcia do tego i, i musimy zrobić streama, żebym miała zacięcie do skończenia domku. No. Klocek nieskończoności.
Nie, to się krzywo się nie chce. Ej, wcisnęłam za mocno i się nie chce wyprostować teraz. Halo. Za dwadzieścia lat to zrobisz stream. Proszę się tam za dwadzieścia lat. Proszę się szybciej ogarnąć, tak? E, przy... Aha, no, przerwa by się w sumie przydała, racja. E, no myślę, że jakieś pięć minut i zrobimy przerwę jakąś. Skończę pszczółki, może do tego czasu. Tu mamy jeszcze mordkę. I czemu tu jest jeszcze jedna? Jest nadmiarowa mordka dla pszczółki? Ale dziwnie. Eee, ale brązowego mi brakuje. <laughs> Same pszczółki versus wkurzone. <laughs> Tak. Jak zawsze. Nie chcę to dopasować tak ładnie, jakbym chciała. Dobra, muszę mój perfekcjonizm odłożyć na bok trochę. O. No są cztery pszczółki, chyba więcej nie trzeba niż cztery. To jest jakaś nadmiarowa pszczółka. Pewnie zapach. <laughs> Jeszcze jedną mordkę do dupki u jednej pszczółki będzie pszczółka z Czarnobyla. Nie. Nawet gdybym chciała, to się nie da, bo ona ma taki, wiesz, taki tyłe, w tyłeczku ma dziurkę i nie da się tego tak przyczepić. A tutaj nie ma klocka, żeby móc przyczepić, także przykro mi. Nie da się zrobić pszczółki z Czarnobyla. Życie jest brutalne, ale prawdziwe. Teraz potrzebujemy czterech takich klocków
Can never ever find the right words.
i takiego dziwnego klocka.
There's no telling you're the right girl, so I can only say that it feels right.
O. Musimy jeden na drugi.
It feels right, yeah. I can only say that it feels
Znowu będzie nierówno.
right. It feels right.
Przyklej na super glue. Na pewno.
A, i potrzebujemy do tego tego mojego zestawu wcześniejszego. I przy tym fioletowym kwiatku ja mam to wstawić. Tylko w którą stronę?
So right, so right, so right.
Chyba w tą.
I'm just going with the gut.
To chyba będzie drzewo.
Felt like this is just a must. Put me in perspective, I'm the deepest in the cut. Everybody tuning in,
<laughs> Wszystko trzęsie. No chyba ten telefon i całe biurko.
all of your hoes wanna holler.
No, papa James, dzięki, że wpadłeś.
See you hold it down, we gon' have a blast. Cause I just wanna know what you gonna do with all of that.
Przyklej na glut.
Ain't
I co, i znowu to muszę odkładać.
I know what's up.
Boże, nie mam tyle miejsca na to wszystko.
You can have it all. Watch me whip it up. I'll admit it, you got me feeling hella love.
Proszę worki nie spadać.
Even when it's going down, know that we gon' live it up. Young
Teraz to budujemy ul chyba.
baller, know that you the one.
Mm, to.
I can feel it in my heart. Yeah, I won't stop charging. We going come see you and I.
Yy. O, pamiętam takie klocki.
Never ever find the
Kiedyś to służyło u mnie za łóżko.
real life. There's no telling you're the right girl.
Mm, taki żółty, chyba ten. O, i takie malutkie. Dwa. To takie malutkie. Aha, w sumie to dwie podstawki i jeden taki. I cztery cipki. Cztery cipki są. Dobrze. To jest tak, to w środek. Będzie wjazd pszczółek. To jest pas startowy. O, woda. Light Angel, dziękuję. Twoje zdrowie. Jestem jakoś bardziej rozluźniona. <laughs> Miło mi, Edward, bardzo. Dwa balkony, chcecie jeszcze powiększać pokój? No bez przesady. Cipki się rozmnażają. No cóż. Wjazd pszczółek będzie. Eee. Matko, jakie to dziwne. Teraz... Aha, bo to muszę z drugiej strony zacząć. Tutaj mamy takie. Tutaj.
No dobra, w teorii tak to ma działać. I mam to wczepić tutaj. Chyba tu. No jest nierówno. <laughs> Mój Boże, jest nierówno. <laughs> Please, wyrównaj się. Pianki się zmieszczą na tę obiecaną imprezę. No, miała być impreza. Ale teraz jest pandemia i nie ma czasu na imprezy. Jest nierówno. To mnie dobije. Patrzcie, jest nierówno. Widzicie to? Widzicie, jak jest nierówno? <laughs> Cześć, słodki Amaj. Hejo. Dobra. Ja mam to zrobić. Mnie to denerwuje. Wyrównaj się. O, teraz jest lepiej. Cicho, cicho. Ale z tym jest nierówno. Czemu to z tym jest nierówno? Dobra, już lepiej nie będzie. Zostawmy to. Więc na siłę wszystko młotkiem. Cześć Hero from Games. Tylko ja zawsze myślałam, że kiedy są reklamy Lego i jest ta woda, to że będzie ona w zestawie. Ojej. Eee, nie pamiętam. Chyba, chyba też tak myślałam, ale nie jestem pewna. Fake wesele, zaprosisz pięćdziesiąt osób. <laughs> I dziękuję za followka, przepraszam, znowu nie zwróciłam uwagi, kto, kto dał. Ale dziękuję. I ten ul ma być na tym drzewie. Jezus Maria. Ten ul ma być nad tym kwiatkiem w ogóle. Serio? Okej, to jest bardzo dziwne, dlaczego w tym <laughs> miejscu ma być ten ul nad, nad tym kwiatkiem. Tak śmiesznie. Więc potrzebuję jeden szary. Nie, ten... To jest ten klocek? Chyba ten.
No czekajcie, miała być przerwa. Zapomniałam. Dobra, wstawię tylko ten klocek. I zrobimy przerwę w takim razie. Tu zaczniemy sobie od tej strony. E, tak, już chce mi się siku. <laughs> Jaki zestaw składasz? Taki z pszczółkami. Um, ten, nie, nie wiem, czekaj. Taki. Z pszczółkami w Minecrafcie. Um. <laughs> Przy ognisku, żeby upiec pszczoły. Nie! Zazwyczaj to, żeby mieć grzeczne pszczółki, to trzeba było pod ulem dać ognisko, ale tutaj nie ma, więc to jest taki fake. Ale pszczółki latają. Kurde, nie widać tego, bo... A! Zepsułam! Dobra, miała być przerwa. Jesus. Już, robimy przerwę. <laughs> Przerwa pięć minutek. <laughs>
I wanna taste your